Ha! Jest monetka. Słuchajcie, nie mówcie, że to jeszcze będzie sreberko. Tu. Hej, witajcie wszyscy nasi widzowie. Z tego miejsca chciałbym jeszcze raz podziękować za wasze subskrypcje, lajki. Tak jak Maciej wspomniał, to miała być naprawdę zabawa. Ta jakość jest daleka od ideału. Wybaczcie nam. Postaramy się coś zmienić, przynajmniej ja postaram się coś zmienić. Jestem mechanikiem, nie operatorem kamery, więc niektóre rzeczy są manualnie trudne dla mnie. No i co? Walentynkowy weekend. Dzisiaj piątek, po pracy, dobrze znane Wam pole. Nazywamy go Ikeowe w związku z mocowaniami mebli, śmietnikowe, mnóstwo aluminium i innych rzeczy, ale też srebrne i hamerowe. Czyli zobaczymy, co da się dzisiaj wykopać. Jeżeli materiału nie będzie na tyle, no to ten weekend poświęcę na to, żeby zgrać coś i żeby wyszedł fajny film, który Was zainteresuje. Trzymajcie się, hej! Słuchajcie, dlaczego to pole tak się nazywa? Znaczy my tak nazywamy śmietnikowe, ikeowe, srebrne i tak dalej. Tam był wstęp, jeden sygnał pierwszy Ikea, drugi jakaś blaszka, trzeci sygnał. I mamy kulkę muszkietową pokaźnych rozmiarów, więc o czym to świadczy? Świadczy to o tym, że jak jest ołów, to jest dobrze. Czyli co? Trzymajcie kciuki. Zobaczymy. Hej! Słuchajcie, kolejny dołek. Wykrywacz, dołek. Ja już wiem, co jest. Przy okazji mamy gościa. Przyjechał Maciek. Nie, nie gramy w golfa, tylko kopiemy. A co, wracając do golfa, to właśnie znajdka na oko z numerem dwa. Nieźle. Ale wróćmy do dołka. No i co? <laughs> Śmietnikowe pole. I mamy piękną Wiktorię. Srebrzy się. Super. Podejrzewam, że trzy pensy.
Tak, jest trójeczka. Haha, elegancko. Do następnego. Zasrebrzyło się po raz kolejny, ale niestety nie takiego srebra szukamy. Jakiś kawałek czegoś od czegoś. A, no szkoda. Do następnego, hej. Po raz kolejny stałe osiemnaście na Noxie. Wręcz idealny sygnał. No musisz kopnąć. No i po, potem okazuje się ząg. Daleko nie odszedłem od auta. Oprócz srebrnej Wiktorii na razie i kulki muszkietowej, na razie nic starszego nie chce wyskoczyć z ziemi. No ale dajmy sobie czasu. Mamy cały weekend na kopanie. Trzymajcie się, hej. Maciek, Maciek chyba ściemę wali. Tutaj idzie Maciej. Że co ty masz? Tak, chyba z Lidla. Pokaż, bo ci nie uwierzę, znam cię już. Poczekajcie, na chwilkę wróćmy do mego dołka. Tutaj mamy krągłość jakąś.
Zero ekscytacji.
Dokładnie tu. Dobra, zaraz wrócimy do tego. Wiedziałem, że to jest wkręt. Tak, o tobie mowa. Wracamy do mojej znajdki, mój dołek, moja monetka. No ale co, nic wam tutaj nie powiem na ten temat. Zgon. Do następnego. Trzymajcie się, hej. Pomyślałem, że dla odmiany włączę się z takiego dołka. Prawdopodobnie jakaś koninka, bo tutaj, jak widzicie, ma zdobienia. Przywieszka, ozdoba końska. A coś takiego. Ale w sumie coś innego niż aluminium, aluminium ścinki, aluminium I K. Trzymajcie się, hej. No i po dłuższej przerwie sygnał niemrawy trzynaście, piętnaście, nawet dwanaście czasami. I słuchajcie, taka chyba przywieszka z literką W N H. Może macie jakieś pomysły? Postaram się to doświetlić, wam pokazać. O, coś takiego. Jakieś zdobienia tutaj w dolnej części. Jakiś o, lilia, jakiś yy, przepraszam, nie kalafior, aha, por w kształcie. Mówię, nie portki, tylko roślina. I tutaj jest oczko, tak jakby na igłę. No słuchajcie, jest nieźle. Jest nieźle. Ucho chciało urwać. trzydzieści osiem. <laughs> I co to mamy? Jakieś wyostrz. Proszę cię, wyostrz.
No, tak jak mówiłem, no, z moimi zdolnościami, w każdym razie jakaś galanteria meblowa, rączka od szafki albo coś takiego. Ale ciężkie, miedziane, także każdy ziom zbiera złom. Nara. Uff, no i co, moi drodzy? Pierwszy dzień to by było na tyle. Znajdki widzieliście, byłem mile zaskoczony. Jestem sreberko za drugim dołkiem. Później e, oznaka prawdopodobnie wojskowa, ale podsumowanie zrobię już po weekendzie wszystkich znajdek, więc teraz nie będę wymyślał, bo słońce już zachodzi za horyzont. Moja torba z znajdkami zaszła już poniżej. Także co? Widzimy się jutro. No i kolega Maciek idzie do domu. Ja również. Trzymajcie się, hej. Witajcie, hej. Drugi dzień e, walentynkowego kopania. Wczoraj nie było zbyt wiele znajdek, ale bardzo fajne znajdki, w tym na początku sreberko, więc posrebrzone, może dzisiaj będzie pozłocone. Kto to wie. Dobra, do pierwszego dołka, trzymajcie się, hej. Pierwszy sygnał, to jak obiecałem, płytko i kawał pręta miedzianego. Nieźle. Każdy ziom zbiera złom. Trzymajcie się, hej. Hej, nie pamiętam ile już minęło od ostatniego połączenia. Śmiecie, śmiecie, zero sygnałów. No i teraz mamy krągłość pierwszą dzisiaj. Guzik czy moneta? Dajcie chwilkę. Okej, ewidentnie była to moneta, ale jaka? Trudno powiedzieć. Wielkością dwa pensy do McDonalda być może. Dobra, coś się zaczyna dziać. Do następnego, hej. Tym razem kolejny sygnał. Ja już to widziałem i mamy kulkę muszkietową. Jakiś prochowiec, nie jest duża, więc podejrzewam pistolet albo coś takiego. Jest nieźle. Do następnego, hej. Kolejny sygnał. Zobaczmy razem. Odkopałem. Coś się krągli. Jeszcze tego nie czyściłem. Jest to tutaj. Zobaczcie sami.
Postaram się wyczyścić i wrócę do Was. Wygląda to bardzo ciekawie. Już jestem z powrotem. Wstępnie oczyściłem. Cokolwiek to było. Na pewno to była moneta. Wyostrz. Ale co to jest? Pewnie już nikt tego nie zgadnie. No dobra. Coś jest okrągłego, więc nie jest źle. Hej. Tam był gdzieś sygnał. Kolejny dołek. Kolejny sygnał. I się krągli. Mamy monetkę. Podejrzewam. Tak. Możemy ją użyć w McDonaldzie. One penny. No i fajnie. Wyostrz. O, przepraszam po raz kolejny za jakość. Tak, one penny. Następnego, hej. Słuchajcie, dojechał Marcin. Pozbierał wszystkie graty. To znaczy, że chyba znalazł złoto. Znalazł złoto?
To na razie.
Opowiadaj.
Co, co mam? Nic, kupa śmieci. Prawie przed chwilą się myślałem, że monetka się.
Dzięki.
Ale tak same śmieciory.
Czyli w zasadzie nic szczególne, szczególnego na tym polu.
Krągłość. <laughs>
To nie jest e, e, kart e, will, dzwonek, to była kulka od...
No. Pomyślałem, że będzie cartwheel penny, ale się pokazała dziurka w środku i koniec po cartwheel.
O,
A tak to reszta śmieci. No niestety. Troszeczkę. Zerknąć. Ach, śmieci, śmieci. Tyle, o. Same piękności. <laughs>
nic, żadnej monety, niczego.
Zero, zero. Kompletnie.
No szkoda. No ale tak jak powiedziałem wcześniej, to pole jest... Jest jakie jest. No. Albo szczęście, albo umiejętności i wtedy można coś wyjąć. Do końca nie jesteśmy pewni. Do następnego, hej. Tym razem Marcin. Marcin, co się stało?
Zobacz, zobacz. Co my tu mamy?
Pokaż.
Zielono, okrągło. Myślisz? Będzie?
To panie podejmu.
Wyciągamy ją. Jest moneta. Ha! Ha! Ale wycierów taki, że to... O.
Dajmy czas.
Nie, spalona. Nic na niej nie będzie widać. Nie. Wycierów. Ale w końcu moneta. <laughs>
Znaczy wiesz, wycieruch wycieruchem. <clears throat> Wyostrz. Takie wycieruchy czasami są niespodzianką, bo nie wiadomo. Nie wiem, moim zdaniem głowa patrzy w prawo. Oceń sam.
Ja tu głowy nie widzę.
No to dobra.
<laughs> A nie, coś tu. Faktycznie. Tak, w prawo, tak. To możliwe, no. Wyczyścimy, zobaczymy.
Dokładnie. Dobra, do następnego. Graty, panie. Żółwik.
Dzięki, dzięki.
Hej. To już będzie mój ostatni raz dzisiaj z wami. Drugi dzień dobiegł końca wykop- walentynkowych wykopek. Eee, to co było, widzieliście, w zasadzie nic nie było. Wręcz można powiedzieć, było to co było. Eee, podsumowanie, tak jak powiedziałem wczoraj, zrobię na koniec weekendu, o ile pogoda jutro pozwoli na to, ze względu, że przewidują straszne opady, wichury i tak dalej. Już się zmieniło, już jest bardzo zimno, było bardzo mokro, stąd taki głęboki strój, ale nie poddajemy się i co? Nadzieja ginie ostatnia, więc do jutra.
Witajcie. Poniedziałek. Happy Valentine's Day dla wszystkich pań, żeby nie było. Eee, I co? To wyzwanie miało się skończyć wczoraj, film miał być dzisiaj, ewentualnie jutro, ale ostatnia część tego, tego filmu, sami widzieliście, po prostu nie dało się, było tak zimno potwornie, tak przemarzłem, tak przemokłem, że nawet się mówić nie chciało. Dzisiaj wygląda to zdecydowanie lepiej, więc e, zabieram Was e, w pole, może bardziej do lasu, e, bo pole jest bardzo mokre, więc nie ma to większego sensu. Czyli co, chodźmy, zobaczymy, co się uda wykopać, tak? Oczywiście z góry przepraszam za wiatr. I co, jak na las przystało, pierwszy sygnał godny uwagi i mamy denar myśliwego. No dobra, jest okrągłe. Zaczynamy zabawę, hej. Pogoda nam się poprawiła, jest zdecydowanie dużo lepiej. Poza tym pięknie pasie, pachnie w tym lesie, pasie, w pasie paszą się krowy, ale pięknie pachnie. Słuchajcie, do przykładu pokażę Wam to. To jest niedźwiedzi czosnek i każde szurnięcie butem, każde kopnięcie po prostu niesamowicie pachnie. No tutaj sygnał taki, no i co, mamy jakiś stary kozik kieszonkowy. E, większość jest metalowa, ale w związku z tym, że nie użyłam żadnych dyskryminacji, więc trafiają się również takie fanty. Okej, do następnego. No dobra, kolejny sygnał. Kopnięty jest tutaj stały osiemnaście. Zobaczmy razem. Monetka. Według I D po-, powinna to być monetka. A co nam wyjdzie? Czekajcie, gdzieś to tutaj. Ha! Jest monetka. Słuchajcie. Nie mówcie, że to jeszcze będzie sreberko. Tu. I co mamy? Ha, ha, ha! Pięknie. tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy sixpence. Pół sreberka. Elegancko. Także i George piąty. Więc tak jak mówiłem, był liś, przepraszam, George szósty. Był leśniczy. Są denary. Są i pieniążki. No nieźle. Okej, do następnego.
Hej, <clears throat> przepraszam. W tym drzewie. W tym drzewie sygnał. Co kryło drzewo? Taki kawał żelastwa. Podejrzewam, może jakiś żeliwny gar albo coś w ten deseń, konkretnie wypukłe. Jeszcze grubość by się zgadzała, jakieś ucho. Także warto sprawdzać również i drzewa. Dobra, do następnego. Stałe piętnaście. Odsłonię od wiatru. Gdzieś to już widziałem. Tutaj, proszę bardzo, tutaj jest. O, i mamy kulę. Prawdopodobnie muszkietową. No chyba, że była to kula na przykład od e, o Boże, jak się mówi, e, od dzwonka, bo jest to taka dosyć regularna. No jest fancik. Dobra. A nos wyczyści czosnek. Zresztą wracając do tematu czosnku niedźwiedziego, to w zeszłym sezonie uzbierałem dla żony całą reklamówkę. Przerobiła to, no i coś niesamowitego, przyprawa pierwsza klasa do zup, sosów i tak dalej. Ale to nie o tym mowa. Dobra, do następnego, hej. Kolejna próba, tym razem dziewiętnaście. Rozkopałem i nam wyskakuje. Jest zielone, jest okrągłe. I co to będzie? Jakiś może George, może Victoria. Nie będę się teraz nad tym zastanawiał. Zrobię podsumowanie u siebie w bazie i się wtedy dowiemy. Hej, do następnego. Słuchajcie, nie odszedłem daleko od ostatniego sygnału, chyba tam to było gdzieś. Zielona baba na wózku. No i tutaj teraz dwadzieścia jeden. Było poszarpane na początku. Kopnięte jest w tej bryłce. Zobaczmy razem. Czyżby? Tak, jest następna. Jest następna. Brawo! Happy day. Co tym razem? George, który? A, starość nie radość. George Chyba piąty. No nieważne, wyczyścimy. Na podsumowaniu dowiemy się. Następnego, hej. No i słuchajcie, nie ma reguły. Stały sygnał czternaście, stały. Czyli co? Denar myśliwego przeważnie. Ale nie tym razem, bo z takiego dołka tutaj, niezbyt głęboko, następny kieszonkowy nożyk. Tylko ten jest bardzo malutki. Trochę poleżał, ale okładziny perłowe się uchowały. Także fajny fant. No i co? Chyba będę kończył. Idę w stronę drogi. Tam. I jeżeli nic nie znajdę, to widzimy się na podsumowaniu. Trzymajcie się, hej. Tym razem naprawdę po raz ostatni przed podsumowaniem, więc tak jak mówiłem, pogoda się poprawiła. Niekoniecznie, znowu jest bardzo zimno wiecznie, co słyszycie. No i co? Pogoda zmienną jest jak kobieta walentynki, chociaż już na oko mamy, znalazłem oznaki wiosny, proszę bardzo. Piękne. Piękne. Jeszcze parę dni wszystkie zakwitną. No i to jest urok właśnie takiego hobby. Trzymajcie się, do podsumowania. No i witajcie na podsumowaniu, tak jak obiecałem. Nadaję z bazy. Więc co przyniosły nam te trzy dni walentynkowych kopań? Pierwszy całkiem nieźle, drugi tragedia, pogoda do bani, zimno, mokro, nie chciało się po prostu nic. Mimo to, że sześć godzin na polu, ale to nie przełożyło się na żadne efekty. No i dzisiaj cztery godzinki, no i uważam dzień zaliczony. Więc co, po kolei, dzień pierwszy. No i co, moi drodzy, jeszcze raz dziękuję bardzo za poświęcony czas. E, tak jak wspomniałem, ja spędziłem pierwszy dzień cztery godziny, przedwczoraj sześć. Wczoraj niestety pogoda nie wypuściła nas z domu. Dzisiaj cztery, czyli w sumie czternaście godzin na poszukiwania. Wyszło to, co wyszło. Aha, jeszcze chciałbym Wam pokazać śmieci. Więc tak, to są śmieci, które Wam chciałem pokazać. Oczywiście nie wszystkie z trzech dni. Podejrzewam około połowy z tych śmieci zostały pozbierane z pola w pierwszy dzień i w drugi. W lesie było w miarę spokojnie. No i pogoda znowu dopisuje, jest pięknie słonecznie, wypadałoby ubrać buty i wrócić z powrotem. <laughs> No nie, już wystarczy na dzisiaj, więc jeżeli Wam się podobało, proszę zostawcie lajka, tudzież suba. Jeżeli się nie podobało, proszę skomentujcie, to na pewno pomoże nam w przyszłości, żeby te filmy były coraz lepsze dla Was i coraz bardziej ciekawe. Trzymajcie się, do zobaczenia, hej!